Często zastanawiamy się i porównujemy się z innymi co do stopnia naszych trudności i naszych problemów. Ale warto to odrzucić, ponieważ jeżeli przyłożymy to do tego, co przeżywał święty Paweł, to właściwie nasze doświadczenia są jakimś, jakimiś doświadczeniami trudnymi, ale nie wyjątkowymi. Oto święty Paweł użył takiego stwierdzenia, że był wielokrotnie w niebezpieczeństwie, na rzekach, od zbójców, w niebezpieczeństwie od własnego narodu, w niebezpieczeństwie od pogan, w niebezpieczeństwie w mieście, na pustkowiu, w morzu, od fałszywych braci, w pracy i umęczeniu. Był w niebezpieczeństwie. I dlatego, kiedy widząc ogrom tych sytuacji, kiedy Paweł był w niebezpieczeństwie, to ta jego deklaracja, że jego serce jest bardzo blisko Jezusa i że będzie się chlubił z tych słabości, w których był postawiony przez różne wydarzenia, to dlatego, że święty Paweł zrozumiał, że uznanie prymatu Pana Boga w swoim własnym życiu jakby odciąga nasze myślenie od całej serii, całej puli bycia w niebezpieczeństwie. Święty Paweł właściwie po każdym takim wydarzeniu powinien mieć taką traumę, która spowodowałaby, że już nie będzie głosił Ewangelii, nie będzie wychodził dalej, bo przecież przeżył coś straszliwego, dramatycznego. A jednak święty Paweł był tym, który ogłaszał zwycięstwo Jezusa Chrystusa. Myślę, że to jest dobra historia dla nas. Bardziej koncentrujmy się na Jezusie, ponieważ tych niebezpieczeństw jest tak dużo, że mogłyby one zadeptać naszą radość życia, radość z bycia przy Panu Bogu.